Cześć, witajcie na kanale Matura Last Minute. Dzisiaj omówimy pytanie numer trzydzieści jeden. Jakie cechy charakteru ułatwiają człowiekowi osiągnięcie celu? Omów zagadnienie na podstawie Lalki Bolesława Prusa. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Z serią Pytania jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zaczynamy. Proces osiągania celów wymaga złożonej kombinacji determinacji, umiejętności, strategii oraz ciężkiej pracy. Wiele cech charakteru może wspierać człowieka w realizacji zamierzeń. W powieści Lalka Bolesława Prusa ukazane są postacie, które dzięki swoim cechom osobowościowym potrafią odnaleźć się w zmiennym społecznym kontekście Warszawy drugiej połowy dziewiętnastego wieku i skutecznie dążyć do osiągnięcia wyznaczonych celów. Nie sposób jednoznacznie wskazać uniwersalne cechy charakteru, które gwarantują sukces w osiąganiu celów. Zazwyczaj jest to efekt synergii różnorodnych cech indywidualnych, które razem decydują o powodzeniu działań. Każda sytuacja wymaga specyficznych przymiotów, a ich skuteczność zależy od okoliczności oraz zdolności jednostki do ich wykorzystania. Stanisław Wokulski, główny bohater Lalki, jest doskonałym przykładem osoby, która dzięki swoim cechom charakteru potrafiła realizować ambitne cele. Jego determinacja była kluczowa. Wierzył w sukces swoich działań, jednocześnie zdając sobie sprawę z konieczności włożenia wysiłku w ich realizację. Zaczynając jako subiekt w sklepie, dzięki swojej pracowitości i przedsiębiorczości awansował na pozycję kupca galanteryjnego. Choć początkowy majątek zawdzięczał żonie, jego dalsze sukcesy finansowe były efektem własnej pracy i zdolności. Wokulski wyróżniał się również inteligencją oraz umiejętnościami analitycznymi. Był zdolny do przewidywania ryzyka i podejmowania trafnych decyzji biznesowych, co pozwalało mu skutecznie manewrować w świecie interesów. Jego zdolność do logicznego myślenia oraz strategicznego planowania była nieoceniona w osiąganiu kolejnych etapów kariery. Podobne cechy charakteru można dostrzec u Odyseusza, bohatera Odysei Homera. Kluczową rolę w jego sukcesach odgrywały spryt oraz zdolność do obmyślania strategii. Odyseusz nie tylko wykazywał się odwagą jako wojownik, ale także mistrzowsko manipulował sytuacjami, wykorzystując kamuflaż i mistyfikację. Przykładem jego pomysłowości jest pokonanie Polifema, Cyklopa czy opracowanie planu ucieczki z krainy cieni. Elastyczność myślenia oraz innowacyjność Odyseusza pozwalały mu przezwyciężać przeszkody, które dla innych mogłyby okazać się nie do pokonania. Jego zdolności strategiczne i umiejętność adaptacji do zmieniających się warunków były kluczowe dla realizacji celu powrotu do ojczyzny. Osiąganie celów wymaga wielu różnorodnych cech charakteru, takich jak determinacja, inteligencja czy spryt. Zarówno Stanisław Wokulski z Lalki Bolesława Prusa, jak i Odyseusz z Odysei Homera pokazują, że sukces zależy od zdolności jednostki do wykorzystania swoich mocnych stron w odpowiednich okolicznościach. Ich historie dowodzą, że kluczem do osiągnięcia celu jest nie tylko posiadanie określonych cech charakteru, ale także umiejętność ich harmonijnego zastosowania w praktyce. I to już wszystko na dzisiaj.
Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie albo chcielibyście, żebym omówił konkretne zagadnienie, śmiało piszcie w komentarzach. A jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie o lajku. Każdy like to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i motywuje mnie do dalszej pracy. Subskrybujcie kanał Matura Last Minute, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Pytania jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.